Jesteśmy reniferami, chodźcie wszyscy. Purple guy X D.
No, no nie jest, no jeszcze Kuba, nie możemy grać.
O, purple gaje.
<clears throat> Mam nadzieję, że zmienisz te ustawienia jeszcze, nie?
Purple guy.
Purple gaje.
To były ustawienia na randomy.
Jestem
Da, błagam.
Nie, Max Player Speed było dobrze.
purple gaje.
Crewmate Vision to jest dobrze. Kill cooldown.
Daj. A o tak, kill cooldown daj dwadzieścia pięć sekund.
Cooldown damy mniejszego, tak.
Bo to
Purple gaje jestem.
Global taski wyłączone, taskbar update always. Taski mniej trochę.
O, cześć dzieciaku.
Tak, common, common i dwa sześć.
Jestem Purple gaje.
Hello.
Chodź za mną. Tu, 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 tu.
Kurde, Kuba wbija?
O. Ciach, ciach, ciach. Leżysz.
Kuba, dawaj do Amonga. Na telefonie wbija chociaż.
Okres.
Cześć, GaBx.
Okres.
Jestem Purple Gaje.
Chodź. Chodź, dzieciacku. Pokażę zabawę.
Dzieciaczku, chodź tu za mną. Purple Gaje jestem.
Chodź, pokażę ci moje zabaweczki.
Kurde, miała być premiera nowego F NAFa w tym miesiącu, a przełożyli na styczeń, ale Pepe Sadgę.
Gaje jestem.
Chodź, chodź dzieciacku, pokażę ci moje zabaweczki.
Proszę. Y... Ale jestem Purple Gaje. Co ty robisz, chłopie?
Kto to ten Kuba?
To jest nasz kolega z klasy.
No czekamy na niego. To jest nasz
A no
Dobra, masz pięć
klas.
to niech on wbija.
sekund. On nie wbija, daj ten.
On nie ogarnia systemu.
Kurde, niech jedna gra, niech jeden koleś pójdzie czy coś.
Czego nie ogarnia?
Wejdzie.
Życia czy czego?
Nie ogarnia Among Us.
Nie, po prostu...
Easy score.
Nie, że nie ogarnia, tylko po prostu...
No nie ogarnia, no.
Purple guy. Purple guy. Chodź, pokażę ci moje zabaweczki.
Dobra, daj sześćdziesiąt cooldown i gramy. Już trudno, poczekamy na niego.
Du, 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 du. Ale zabawki.
Tu, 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 tu.
Dobra, do kolejnej rundy dołącz Kuba, bo my już zaczęliśmy.
No, na kodach te do dołączenia gry jest Europa.
X D.
O nie, ale teraz będzie najgorsze, bo czterech nas jest.
A co, on nie może dołączyć potem?
No.
I ja znowu oczywiście jestem crewmate'em, nie? Mój chwała dzisiaj.
Nie wierzę ci.
Dwie godziny streama, oczywiście. Ani razu nie był impostor.
No.
Nawet jak gramy w cztery osoby, nie był impostor.
X D.
Może będzie.
Halo, jesteście?
No.
Du, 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 du.
A wy razem chodzicie? To ja z Danonem chodzę.
Nie bez
Jak ty jesteś z Danonem?
Żartowałem. Przed chwilą byłem ten.
Aha.
Siema.
Aha.
Du, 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 du.
Dawaj, dawaj do guzika.
Dobra, nie no.
X D, X D, X D.
Dobra, plan jest taki.
Flopson!
Flopson.
Macie, a dowody macie? Dowody macie?
Tak,
Proszę
Tak.
mamy pełno dowodu.
To jest...
Żegnaj. <laughs>
Byłem?
Żegnaj.
Jestem zawsze już to mnie wszyscy za... Jestem impostorem.
Czemu go wywaliliście?
Ha, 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 ha.
Był
Czemu go
Ja was nienawidzę.
impostorem.
wywaliliśmy? Co?
No, matko.
Ej, czekajcie. Czemu go wywaliliście?
No bo mówił, że chodzi z tobą, a nie chodzi z tobą.
Wiem, że chodziłem z nim.
Ale on był ze mną. On był ze mną, a poza tym ja już chciałam na niego emergency zgłosić, bo on nie zrobił karty.
X D.
Nie wiem czemu.
Aha.
X D. Du, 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 du.
Da, co mam robić?
Dobra, rozpoczynaj, tak jest beka.
Daj do w czterech.
Bo on opuści... A nie, on jest.
Jak Kuba będziesz, to coś napisz.
Daj Kubi. Tak nie ma sensu w czterech grać.
Napisz, nie wiem, napisz.
Daj Kubi.
To be... Nie, to jest duży sens.
No nie, kurde, nie. Dobra, ja nie. Ja już odpocznę od Amonga. Jutro Eurotraczek, jak już stream będzie. Już mnie psychicznie wykańczy ta gra.
Pewno, mhm, tak. No, to opuść. Na stówę. A!
Skoro lodówka nie żyje, musimy to jakoś przedyskutować.
No.
Hmm?
Okej, ja bym wywalił Flopsona.
Ja bym wywalił Danona.
Czemu nie? Macie dowody?
Czemu mnie?
Bo pierwszy powiedziałeś, kogo byś wywalił.
Właśnie.
A, i GaBx był.
X D siebie.
Nie, ja nie byłem.
Tak, to jak nie? To jak nie?
No to Flopson.
Aha, Flopson wygrał. No dwa
A skąd ty w ogóle
Tu, tu, tu,
razy z
wiedziałeś?
tu, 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 tu.
rzędu.
Ja chcę być purple
Dobra.
Skąd wiedziałeś?
gaje. Ja chcę być impostorem.
Tak? Nie, no dobra, co dalej?
Purple Gaje.
Skąd wiedziałeś, że lodówa nie żyje?
Ja chcę być pur...
No bo on tak... No. <laughs>
Ej, dawaj, dołączajcie szybciej.
Bo on wydaje taki charakterystyczny dźwięk, jak umiera zawsze.
Stefa, dołączasz albo... Dobra. No dobra, Lucek zabił,
Aha, szybko poszło.
Co?
no
Nie, to, to był Flopson, to był Flopson, naprawdę! To był Flopson! Nie!
<laughs>
Nie!
Lodówa, nie żyjesz.
Nie, no, nie! Purple Gaje nie żyje. Historia FNAFa się jednak nie, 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 nie rozpoczła.
Jaka bitwa? Wbijaj, Kuba, a nie jakaś bitwa. Wbijaj dla Amonga.
Dawaj, kupię.
Dobra, on nie ogarnia. Dawaj jeszcze raz.
Czy już jest event w Fortnite, że on pisze, że jest bitwa?
O dwudziestej drugiej.
Dwudziesta druga.
No właśnie, on pisze, że jakaś bitwa jest. Ja mam zawał teraz, że event jest. O Jezu, ale mnie przeraziło.
Mówi, że to trwa bitwa pierwsza jest zieloną
To pewnie nie wiem, co to Fortnite, ale okej.
Dobra, dawaj, włączaj.
Nie, Kuba wie, co to jest Fortnite. Grałem z nim.
Rozpocznij.
Włączaj.
Kurde, fajnie się nawet gra w taką czwórkę.
No następny.
P P G Team.
Ale to szybkie gierki są.
Zaczynaj!
Nie, wierzę, dobra, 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 nie. Mój stan psychiczny.
Dobra, jesteś impostorem. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Bu, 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 bu.
Uwaga, uwaga.
O.
Gaby.
Była idea reakcja Gapsa, więc to jest Gaps.
Impostor. To impostor.
Głosowałeś na Gapsa, to jest on.
Nie, nie tej gry, nie tej gry.
On się cieszy. On...
Byłem impostorem, byłem impostorem.
Ale cię rozgryzłem. Tu, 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 tu. Jak Purple Guy jest dobry.
Nie.
Chłop się cieszy i o, impostor.
Dobra, dawaj jeszcze, dawajcie jeszcze raz, jeszcze raz.
Ale to było smutne.
Purple Guy.
Moim synem guy.
Purple Guy.
Purple guy is my dad. Odezwie się ktoś?
Ale fajnie się to tak lodówa wentować na oczach?
Nie? A nie?
Ja?
Lodówka. Lodówka.
Lodówka na oczach węd.
Ale ty nawet nie widziałeś! Jak? No jak? Ja się... Ale on kłamie! Zdrajco najgorszy! No nie, no byłem impostorem!
No, ja cię rozgryzłem.
O, nienawidzę cię!
<laughs>
Purple Guy znowu nie żyje. Ale skąd ty wiedziałeś? Czy ty znowu strzeliłeś?
No po prostu... Nie, nie strzeliłem. Byłeś przy stole, a, a Flopson nie był przy stole. Osoba normalna, która nie chciała zgłosić guzika, byłaby gdzieś indziej.
No i co z tego?
A ja specjalnie obkręcałem stół, żeby zobaczyć, czy jakiś impostor nie przyjdzie. Zobaczyłem ciebie, no to mówię, dobra.
A tak, a tak, by the way,
Lodówa. Moje dwieście I Q taktyki zawsze działają.
Dobra, dawaj ready, detektywie.
dlaczego ja wiedziałem? Wiesz dlaczego ja wiedziałem? Bo ty poszłeś jako jedyny z Danonu. I to pierwsze.
No i generalnie to Kuba nie gra już.
Ja poszłem za Gabixem, ale GaBx się musiał wrócić
Okej, to szkoda.
Nie skomentuję.
i...
Aha. Okej.
Dobra, czyli wiemy, że um, Kacper to jest...
A ty się wentowałeś?
No czemu ja, ale o co?
A cicho już.
No dobra, już wiem.
Dobra, to jest Kacper.
No ale czemu? No weźcie no!
Ale fajnie.
No ja nie jestem ja, no
Kasper to impostor!
Wentować na
weźcie!
Kasper to
Skipuj, skipuj, skipuj.
Jezu, no ale to... I...
impostor.
<laughs>
Co wy, ale wy jesteście jacyś dziwni.
Gościu, wskoczyłeś na pewno do węd. Ja już to słyszałem.
No. Ej, a ty w tamtej rundzie się wentowałeś?
Tak.
Tak.
No tak, naprawdę, nie?
Nazwę teraz... Nazwa streama, teraz zmieniam nazwę na chwilę. Pepegi w Amongu.
Jesteśmy nową ekipą. Ekipa to nosi, noszą wibrosi. Dawaj.
Rage'ujemy się w Among Us, taki będzie tytuł. Ale i tak już tylko dwadzieścia minut live, ale dobra.
Oko. Dobra, dobra.
Czemu? A, dobra.
Bo zaraz jest event.
Nagraj event.
O! Dobra. Czyli?
Ale lamus.
Hmm. Podejrzane. Nie.
Ale że Danon?
Dano?
No, to jak już to ty fejku, fejkowałeś ta kartę przecież. Już miałem na ciebie zgłosić,
O.
Dobra, no to Danon, no to Danon, no to Danon, no to Danon.
ale komsy włączyłeś. No tak, to ty jesteś.
Powiedział o mnie o karcie i gdyby, gdyby tego nie powiedział, gdyby tego nie powiedział, to bym na niego nie zagłosował, ale powiedział to.
Lodówa, lodówa, ja tobie ten. Dobra, przegraliście.
No to jest loduba, jak nie Danon. No to
Czemu ja? Ale czemu ja niby? Ale, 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 dobra, ale czemu ja?
Nie, ja, ja nic nie powiedziałem.
już za, za bardzo się mm, tak jakby spłakałeś, jak powiedzieliśmy, że cię kikujemy.
Gabi. Gabi.
No ale, ale po prostu ja chcę po prostu moją winność uzasadnić, ale dlaczego ja?
To jest...
No nie! No to już teraz wiemy, czemu ty! Już przegraliśmy, ale bo ani jedno, ani ja, ani ja, ani ty nie mamy mita.
No. Chodzi. Nie.
Dawaj, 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 Oskar, rób to i uciekamy, uciekamy, uciekamy. Po całej mapie, żeby nas godził, kurde, pięć godzin.
Ej, czemu ja karty?
Zróbcie taski.
Czemu ja przycisku nie mogę?
Dawaj, robimy taski, Oskar.
Ej, czemu ja przycisku nie mogę?
No już nie możesz, bo jest jeden na rundę.
A.
Taski rób, uciekaj.
Fuck! Nie, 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 nie.
Ej.
Kurde!
Wiedzieliśmy.
Purple Guy jest zabił wszystkich.
Wiedzieliśmy.
Bum, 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 bum.
Ej, gdyby, gdyby, gdybyś nie powiedział na początku nie i byś nie wskoczył do Wenta i by Gabi, Gabi ci nie odpuścił, to byś przegrał.
Nie, no ja naprawdę zaraz dedam tutaj. Danon chyba też nie była ani razu.
No właśnie dano chyba
No dobra.
No.
jeszcze nie było w ogóle.
Ale ja nie dedam jak ty.
Hmm? Ej, właśnie, bo dobra. Kto to się wentował? Ktoś... Kto się wętnął?
Kasper!
Piesej, piesej, piesej wentował się!
Kto się wętnął?
Kasper Went!
Kto się wętnął?
Piesej się wentował!
Kasper Went! Kasper Went!
Piesej się wentował!
Kasper Went!
Na kamerach, na kamerach piesej się wentował.
Widziałem! Kasper Kasper nie!
<laughs> No widzisz, piesej się...
Went, nie!
Lobson zawołtował,
Nie!
Dosłownie!
zawotowałem na...
Kasper Went!
Widziałem na kamerach, jak się
Dobra!
Zawotowałem na pana logikę.
wentowałeś. Przykro mi.
Wentowałeś! Dobra, dobra.
Przykro mi. G G.
Gość G G ma.
S.
Good game, man.
Widziałem chyba biały
Ale...
To jest najgorsze.
kolor także.
Ja zawsze ginę. Ja zawsze ginę. Zawsze. Nie dajcie mi raz wygrać, jak ten, kurczę.
Dobra. Be victorious, my friend.
Nie dajcie wygrać jak mi, kurczę, jak Purple Guyowi.
Nie, jeszcze tam ani razu nie byłem impostorem prawie.
Jestem twoim synem. Jestem twoim synem.
Purple jest najlepsza.
Jestem twoim synem, gnosiu.
Dlaczego?
Nie, bo tak, bo tak mówię.
Jak tak mówię, to tak ma być. Proste.
Kibetare. Ale na którą jutro jest do szkoły?
Ósmą chyba.
Ósma.
O Boże.
Ja tam wstaję na dziewiątą. Ajajaj. Dobra, wiem kto już to jest. Wiedziałem. Wiedziałem. Wiedziałem.
O, siub siubewek! Tak. Siubewek bił.
To mój ulubiony kumpel.
No.
Nie ma siódemka.
Ale gramy tylko dziesięć minut. No jest na live.
Nie ma siódemek.
Jedna osoba umarła. I powiedział, że widziałem. To jest Danon.
Czemu?
Bo Gabryś mówi.
Aha.
To jest argument, bo Gabryś tak mówi.
No jak GaBx mówi, to GaBx mówi.
Proszę już gotowo. No właśnie.
No i przegraliście, to był lodówa pewnie, albo Gabi.
Nie,
Ja nie byłem.
To jest
No to to wygraliśmy, łatwo.
ja właśnie nie wiem.
Ej, ej, słyszeliście Danona?
<laughs>
Ej, słyszeliście Danona?
A.
On powiedział, to jest lodówa albo Danon iks de.
<laughs>
Jedyny argument, bo GaBx tak mówi.
Gabix, to musi być zapamiętane. Bo GaBx tak mówi.
Nie, no ja naprawdę mam dzisiaj największego niefarta, kurde.
No, ta, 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 dobra, Gabryś jest impostorem.
Pierwszy trup?
No, wywalamy
<laughs>
Dobra, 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 wołtujcie, wołtujcie.
go. Wywalamy go.
To ja, ja, ja nawet zrobię meetinga, żeby... Nie marnujcie guzika na impostora, ja to zrobię, okej?
Okej.
Dziękuję.
Nie no! Dobra.
Dobra, no to ja już dla siebie wołt.
Dobra, wywalamy pieseja. Wywalamy pieseja.
Nie, ja już zawołtowałam na siebie.
Dawajcie pieseja.
Dowód, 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 dowód,
Pieseja. No nie!
Nie.
Okej, to to jest piesej, jestem pewny, to jest piesej.
dowód,
On zawołtował na mnie, to jest piesej.
No ja też. Jak nie piesej, to musi być Danon.
Ja już nie mam meetinga, znaczy ja już nie mam tego.
nie dowód, gościu na siebie, nie dałem na ciebie, gościu, po co ci chodzi?
Dobra, poczekajmy tutaj.
Siema Łuki, witaj na Discordzie.
No ta, dobra, to jest piesej.
Chodź, to lodówa, stój tam. Ja pójdę z Gabaksem. Albo ja pójdę.
Nie, co ty nagle tak z Gabaksem chcesz chodzić?
No właśnie, impostorze.
No nie, ja chciałem z nim naprawić reaktor, a sam kliknąć guzik.
Dobrze.
Gościu Wenta zrobił!
No.
Żegnam piesej.
Ale się tłumaczy.
Żegnaj piesej.
Ale...
Wenta zrobił! Gościu Wenta zrobił!
Żegnaj piesej.
Dobra, ja... On lota!
Gugu ci flip flap, taki wiz.
<laughs> Ej, bo prawa dostanę.
Pięknie,
Nie śpiewaj tak ładnie.
siema.
Siema.
No
Siema,
Elo, ziom.
siema.
Gabek. Co tam u ciebie, siódmaku?
Jak coś, to gramy ostatnie dziesięć minut, tak więc jak chcecie, to wbijajcie.
Ej, jaki kod?
Wbijajcie.